Laudetur Jezus Chrystus. Dzisiaj trochę nietypowy vlog. Jakiś czas temu pewna pani, która obejrzała jeden z, mo- z moich starszych filmów, napisała do mnie z wielkim oburzeniem, że jak to jest możliwe, że ja mam szafkę z Ikei. No, ta szafka tak naprawdę nie jest z Ikei, tak? Tutaj można obok zobaczyć jej zdjęcie. Już w międzyczasie zdążyła się zresztą rozwalić. Obok tutaj pokażę, jak wygląda ta właściwa szafka z Ikei. Natomiast tak mnie to zastanowiło, to, to jej takie trochę oburzanko. I tak sobie pomyślałam, że może powiem kilka słów na temat tak zwanego bojkotu konsumenckiego. Oczywiście jest dla mnie absolutnie zrozumiałe, że jest bardzo wiele firm, których chrześcijanie nie muszą wspierać, które są jakoś sprofilowane ideowo. Myślę, że rzeczywiście IKEA tu jest dobrym przykładem. Natomiast zastanawia mnie, <clears throat> przepraszam, na ile rzeczywiście jakiś taki, jakaś taka trochę obsesja na tle tego bojkotu, na ile ma sens. Powiedziałabym nawet, że wydaje mi się, że niektórzy wyznają coś takiego jak taki fundamentalizm konsumencki w tym bojkocie. Tak jak powiedziałam, tak, ja się zgadzam. Rzeczywiście można mieć wątpliwości odnośnie do wielu firm. Ta nieszczęsna IKEA zresztą moim zdaniem jest taką, takim też typem firmy grubo przeszacowanej. Zawsze uważałam, że stosunek ceny do jakości jest u nich raczej słaby, to znaczy spora część tych produktów jest za droga w stosunku do tego, jaką jakość prezentują. Natomiast no jakby się tak chciało obsesyjnie podchodzić do wszystkich, którzy może trochę są ideowo inaczej sprofilowani niż my, to może to doprowadzić na końcu do takiej sytuacji znanej z filmu Stanisława Barei.
Do Bydgoszczy będę jeździł, a tu nie będę kupował.
No bo pytanie, gdzie się zatrzymać? Jakiś czas temu dostałam taki odnośnik do takiej białej listy firm katolickich, takich, no czy takich przynajmniej, które są obojętne, tak, nie włączają się w różne takie dziwne sytuacje poprawno-polityczne, promocje, prawda, sodomitów i tym podobne.
Ja sobie zajrzałam na tą listę i dość szybko wyhaczyłam tam na przykład paru wydawców katolickich, z którymi kiedyś miałam problemy z wyegzekwowaniem pieniędzy za umowę. Zresztą no, nie tylko, nie tylko ja miałam takie problemy, bo też różni moi znajomi. I no, to były takie oficjalne publikatory katolickie, tak? Na przykład związane z zakonami czy z diecezjami. No a wały to oczywiście polegały na tym, że na przykład nie była zapłacona korekta, tłumaczenie, jakieś, prawda, robienie grafiki i tym podobne. W większości oczywiście to duchowni stoją na czele tychże podmiotów. I oczywiście no też można by powiedzieć, że no właśnie, to może należałoby też bojkotować takie firmy, nie tylko takie, w których, nie wiem, w katalogu jest para homoseksualna, ale także takie, które no, okradają swoich podwykonawców. Na tejże samej liście wyszukałam sobie też na przykład taką firmę, która produkuje świece, bo oczywiście z powodów, z powodów, z powodów oczywistych jestem zainteresowana takimi produktami. I jak sobie otworzyłam stronę i zobaczyłam, to na przykład były tam reklamowane świece wegańskie. Dla mnie to jest firma, w której z tego powodu ja nic nie kupię. Uważam to, oczywiście weganizm jest dzisiaj modny, tylko to jest trochę tak jak z tymi takimi ideowymi konotacjami, które ma na przykład ikea. Znaczy dla mnie weganizm to jest forma takiego, powiedzmy, niesakralnego pogaństwa. Do tego jeszcze jest to, powiedzmy, praktyka, która prowadzi prędzej czy później do poważnych problemów zdrowotnych. I oczywiście rozumiem, że państwo, którzy sobie taką firmkę prowadzą, chcą zarobić, bo prawda, jest dużo osób, które ulegają tej propagandzie wegańskiej, natomiast moim zdaniem chrześcijanie nie powinni tego robić. W jeszcze jednej firmie, również zajmującej się produktem, produkcją świec, znalazłam tak zwaną świecę na trzy dni ciemności. No to już jest promowanie katolickiego zabobonu, czy też takiej, powiedziałabym, magii po katolicku. Przede wszystkim ten biedny nasz święty ojciec Pio, on nigdy nic o żadnych trzech dniach ciemności nie mówił. Owszem, pojawia się to w pismach różnych mistyków, ale akurat nie u niego. To jest jedno. Druga rzecz. Jeżeli Pan Bóg ześle jakiś rodzaj katastrofy na ludzkość i będzie tak, że będzie chciał dopuścić, by no, także wierzący doświadczyli tej kary, to zapewniam, że żadna wspaniała, magiczna świeczka nie pomoże. I pomysł, żeby w ogóle coś takiego produkować i na tym zarabiać, jest dla mnie po prostu oburzający. Podsumowując, no myślę, że po prostu <laughs> trzeba zachowywać zdrowy rozsądek i nie po prostu nie przesadzać właśnie, nie robić fundamentalizmu, tak, z tego, z tego bojkotu.
Gdyby ktoś chciał się wypowiedzieć, to tutaj wrzucę adres mailowy. Temat rzecz jasna można kontynuować. Tymczasem dziękuję za wysłuchanie tego vloga. Pozdrawiam bardzo serdecznie, zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.